Witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym pokazać kolejny przepis na chleb. Będzie to chleb pszenno-żytni, oczywiście na zakwasie. Oparty jest na przepisie na chleb żytni, który pokazywałam kilka miesięcy temu. Potrzebne będą oczywiście do tego dwa rodzaje mąki. Mąka pszenna typu sześćset pięćdziesiąt i mąka żytnia typu siedemset dwadzieścia. Tutaj odmierzyłam wcześniej już dwieście pięćdziesiąt gram mąki pszennej typu sześćset pięćdziesiąt. Teraz dodam do tego dwieście pięćdziesiąt gram mąki żytniej. Tak jak wspominałam przy poprzednim przepisie, można robić to bez użycia wagi na oko, ale ja stosuję tę samą zasadę, co przy chlebie żytnim. osiem dziewięć gram soli, to jest praktycznie taka mała łyżeczka. Suche składniki wymieszamy. O zakwasie opowiadałam już w filmiku, na którym pokazywałam chleb żytni, do którego link jest u góry. Ten zakwas, który mam tutaj, został rano dokarmiony około stu gram. Jak widać, już troszeczkę opadł. Teraz będę dodawać sto sześćdziesiąt gram zakwasu. Mamy sto pięćdziesiąt osiem, jeszcze dodatkowo będzie na łyżce troszeczkę. I teraz dodaję trzysta sześćdziesiąt mililitrów letniej wody. No i oczywiście ręcznie wszystko mieszamy. Mieszamy tylko do połączenia się składników. Ciasto jest gotowe. Przygotowałam wcześniej keksówkę o wymiarach trzydzieści na dziesięć. Wyłożyłam papierem do pieczenia. Teraz wyłożę ciasto. Wygładzę teraz ciasto. Można to robić gołą ręką, namoczoną w wodzie lub rękawiczką, obojętnie jak komuś wygodniej. Dzisiaj robię chleb bez nasion, ale równie dobrze można, tak jak w chlebie żytnim, dodać nasiona.
Chleb jest już gotowy. Teraz odstawiam do wyrośnięcia na trzy cztery godzinki. Chleb odstawić trzeba w jakieś ciepłe miejsce, bez przeciągów. Ja wkładam do piekarnika, oczywiście nienagrzanego. Minęły trzy godzinki, chlebek pięknie wyrósł. Posmaruję delikatnie wodą. Wstawiam do zimnego piekarnika i piekę sześćdziesiąt minut w temperaturze stu dziewięćdziesięciu stopni, góra-dół. Trzeba uważać, jak się wyciąga, ponieważ para bucha z piekarnika. Chlebek się upiekł. Zdejmuję papier. Widać, od spodu też ładnie jest zapieczony. Odwracamy i pozostawiam tak na całą noc. On sobie jeszcze tu troszkę popracuje, a rano będzie można ukroić, pokazać, jak wygląda w środku. No i oczywiście zjeść na śniadanie. No i doczekaliśmy się. Będziemy kroić i jeść śniadanko. Jeżeli chleb jest dobrze wypieczony, to na nożu nic nie powinno zostać. Tak jak widać, chlebek jest wyrośnięty, mięciutki, skórka jest chrupiąca, nie odstaje od chlebka, nie jest popękany, jest gotowy do wykorzystania. Smacznego!